Od góry Hor szli Izraelici w kierunku Morza Czerwonego. Podczas drogi jednak lud stracił cierpliwość. I zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi: Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: Zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: Sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogoś wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. Ciągle ten lud tracił cierpliwość. Niecierpliwi byli, kiedy byli w niewoli egipskiej. Kiedy wyszli z niewoli, już byli niecierpliwi, bo nie odpowiadało im jedzenie, potem brakowało picia, a teraz uprzykrzył się pokarm mizerny. Znowu tracą cierpliwość. Ciągłe szemranie, ciągłe niezadowolenie, ciągłe narzekanie. Skąd my to znamy? Czyż nie jest taki z nami? Pogoda to za zimna, to za ciepło. Ciągle władza zła, Kościół zły, ciągle wszyscy są przeciwko nam. Wszystko jest złe. Ciągłe niezadowolenie, ciągły brak cierpliwości, ciągłe narzekanie. Jakże dużo tego jest w naszym życiu. A kiedy pojawiają się trudności, kiedy zaczynają nas kąsać te węże, zwracamy się do Pana Boga i Pan Bóg ma miłosierdzie dla nas. Wąż miedziany, którego wystawił Mojżesz, to obraz Jezusa Chrystusa na krzyżu, który umarł za nas. Może spróbujmy dzisiaj, po pierwsze, nie narzekać. Wielki Post, coraz bliżej kulminacyjnego momentu Wielkiego Postu, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Może warto trochę się potrudzić, przeżyć jakieś trudności, żeby nie narzekać, nie marudzić. A po drugie, kiedy już będzie ciężko, spójrzmy na krzyż. Miejmy przed oczami krzyż, żeby wtedy, kiedy będzie trudno, spojrzeć na cierpienie Jezusa Chrystusa i w tym krzyżu znajdziemy uzdrowienie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Nojabrska, 300 km na północ od Surgutu. Wszystkiego dobrego, niech Pan Wam błogosławi. Z Panem Bogiem.